Ok, teraz zajmijmy się tą małą łazienką. Tutaj widzimy na podglądzie mniej więcej, jak to ma wyglądać. Mamy też tutaj jakieś ciągi kominowe. Też pewno tutaj jest gdzieś piecyk gazowy, ale możemy teraz według własnej inwencji tutaj rozplanować sobie to pomieszczenie. Przechodzimy do katalogu, wybieramy tutaj łazienkę, no i wybieramy na przykład sedes i wstawiamy go tutaj po prostu. On automatycznie tutaj się dołączył do ściany. Tu jest możliwość jego przesuwania. Można też w niektórych przypadkach zmieniać wymiary takich tutaj elementów. Sprawdźmy w katalogu, co możemy jeszcze tutaj wybrać. To nie będzie nas tutaj dotyczyć. Deszczownicę to w dużej łazience. Tak samo wanna. Toaletę już dodaliśmy. Lustro na pewno tutaj się przyda. Tutaj jest umywalka. Tu są chyba jakieś ręczniki. No i coś mi się zacięło. Ok. Spróbujemy dodać tutaj może lustro, albo ogólnie wyszukamy po elementach, na przykład taki tutaj cały zestaw, taką szafkę. Ona powinna nam się tutaj do tej ściany dodać, a coś nie chce. Na razie kliknę może, wybiorę tutaj jej obrót, postaram się ją tutaj dołączyć. No i coś tutaj mi to nie wychodzi. Ok. No sprawdźmy, jak to tutaj będzie wyglądać. Przejdziemy sobie przez ścianę.
No z pewnością tutaj powinniśmy troszeczkę podwyższyć tą naszą umywalkę. Może nie aż tak do tego stopnia. No już widzimy, że przydałoby się może przesunąć bardziej tutaj ten nasz klozet. OK. Przydałoby się to lustro, więc wybieramy katalog i tutaj lustro, powiedzmy takie. Mogę teraz tutaj w widoku 3D także dodawać elementy. Mogę także strzałkami tutaj przesuwać tymi elementami. OK. To mamy tą jedną stronę. Z pewnością tutaj będziemy mogli dodać jeszcze jakąś pralkę, bo tutaj no może jeszcze trochę więcej miejsca tutaj na tą ubikację, bo jest dosyć ciasno. Z łatwością można sobie przesuwać. Tak samo można to robić tutaj w widoku 2D, tak żeby to lustro bardziej tutaj nam przesunąć. To je bardziej tutaj wyprostuję. O, w ten sposób. Tak samo tutaj postaram się wyrównać tą szafkę, tylko ona tutaj mi znajduje jakiś kąt i się automatycznie mi tutaj chce tak przyczepić. No trudno, do wizualizacji. Myślę, że to wystarczy. No i zobaczmy teraz. No może to lustro jest trochę za wysoko. Może powinno być tutaj. Myślę, że teraz to wygląda dobrze. No i czy tutaj będzie miejsce na jakąś pralkę? Myślę, że tutaj w rogu, tak żeby nie tarasować przejścia, można coś postawić. To już w waszej gestii, co gdzie chcecie umieścić i jakie tutaj macie potrzeby. Wybieramy katalog, wybieramy tutaj laundry. No i tutaj możemy dodać jakąś pralkę.
Niektóre można edytować ich wymiary, niektóre nie. No, na przykład taką większą. No ta jest dosyć spora. Też będzie nam tutaj tarasować, więc troszkę może ją skróćmy. Tak na 500. Szerokość też może 590. No i na wysokość powiedzmy 1100. W tej wizualizacji też o to chodzi, żeby zobaczyć, czy na przykład te elementy tutaj pasują. Widzimy, że ta pralka może tutaj niezbyt pasuje, więc możemy ją usunąć, wybrać katalog. No i może wybrać inną, jakąś mniejszą, albo w ogóle z tego miejsca zrezygnować. I do tego właśnie się to tutaj sprowadza, żeby nie mieć z przykrego zaskoczenia przy wstawianiu już tutaj elementów, ale